Cześć! Witam Cię w filmie dotyczącym ćwiczeń mięśni brzucha. Ćwiczenia, które poznasz podczas tego treningu, mogą być trochę inne niż standardowe ćwiczenia, które znasz, ale dzięki temu będą uniemożliwiać obciążenie kręgosłupa lędźwiowego i kręgosłupa szyjnego przy ćwiczeniu mięśni brzucha, co bywa bardzo częste, jeżeli chodzi o trening taki w domu czy trening na siłowni. To zaczynamy. Najpierw poćwiczymy sobie oddech, jaki chcę, żebyśmy zachowali przy tych ćwiczeniach. W tym celu jedną rękę położymy na żebrach, drugą na miednicy. Biorąc wdech, najlepiej przez nos wypchnęli jakby brzuch pomiędzy rękoma. Czyli robimy wdech i z wydechem zbliżamy do siebie miednicę i żebra. W jakim celu to robimy? Dzięki temu, że wypełnimy się powietrzem, nasze mięśnie brzucha będą stale już lekko napięte, no i będzie zabezpieczony nasz kręgosłup. To zaczynamy. W pierwszym ćwiczeniu połóż się na plecach i teraz poćwiczymy ten sam oddech w leżeniu, czyli dajemy jedną rękę na miednicę, drugą na żebra, bierzemy sobie wdech, wypełniamy się powietrzem, staramy przykleić się do podłogi i z wydechem zamykamy tą przestrzeń i teraz powinniśmy mieć lekko ten brzuch napięty. I teraz zaczniemy od najprostszej wersji. W najprostszej wersji na wdechu unieś obie nogi do góry, czyli bierzemy wdech, unosimy nogi do góry i z wydechem opuszczamy. Jeżeli ta wersja nawet jest dla Ciebie za trudna, weź wdech, unieś jedną nogę, opuść, unieś drugą, opuść i dopiero zrób wydech. Wybierz wersję dla siebie i zaczniemy pierwszą serię. Jeżeli jakby ustawienie rąk na miednicy nie jest Ci potrzebne, możesz je położyć z boku. Weź wdech, wypełnij się powietrzem i wydech. I jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa I jeden. Mamy za sobą pierwszą serię. To była wersja podstawowa. Pokażę Ci teraz wersję trudniejszą, którą możesz wykorzystać, jeżeli wersja podstawowa jest już dla Ciebie za prosta. Jeżeli nie czujesz się na siłach, robisz teraz ze mną drugą serię wersji podstawowej. Unosimy ręce do góry w wersji trudniejszej. I teraz na wdechu unosimy nogi i z wydechem opuszczamy ręce i nogi lekko w dół. I wdech. I wydech. I sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Druga seria za nami. Bardzo ważna rzecz tutaj. Jeżeli podnosisz równocześnie obie nogi, nie naciągaj ich mocno na siebie. Nie rób takiego ruchu. To jest ruch tylko do kąta prostego. No i trzecia seria przed nami. Pokażę teraz wersję najłatwiejszą. Pójdziemy teraz w tą stronę, bo możecie już być zmęczeni. W najłatwiejszej wersji na wdechu opuszczam jedną nogę. Czyli biorę wdech, opuszczam, wracam, wdech. Także każdy teraz wersję dla siebie wybiera i robimy trzecią serię. Wdech i jeszcze sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Super.
Mamy to. Przez cały czas tego pierwszego ćwiczenia plecy powinny być przyklejone. Jeżeli czujesz, że w trakcie którejkolwiek z serii odklejają Ci się plecy, przejdź do wersji najłatwiejszej. Dobra, to lecimy do ćwiczenia numer dwa. W ćwiczeniu numer dwa naszą pozycją wyjściową będzie klęk podparty. W klęku podpartym staramy się rozłożyć szeroko dłonie, mocno podeprzeć się palcami stóp, ściągnąć łopatki. I teraz, tak samo wypełniając brzuch powietrzem, wziąć wdech i na wdechu unieść kolana lekko do góry. Przytrzymać. Trzy, dwa, jeden, dół. Super. No i tak wygląda wersja taka pośrednia, że tak powiem. W wersji łatwiejszej robisz ten ruch po prostu bez przytrzymania, czyli unosisz nogi, opuszczasz. Do wersji trudniejszej przejdziemy w drugiej serii. Najpierw zrobimy wspólnie pierwszą serię, czyli sześć powtórzeń. Weź wdech i dół. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I luz, odpocznij. W wersji trudniejszej to ćwiczenie wygląda w ten sposób, że najpierw unosisz nogi, prostujesz jedną, prostujesz drugą, wracasz i opuszczasz w dół. Co jest ważne, żeby w tej wersji robić to na zmianę. Czyli unosisz nogi, prostujesz jedną, prostujesz drugą, wracasz i robisz to teraz drugą nogą. Ja teraz zrobię jedną serię wersji trudniejszej, więc zrobimy po trzy razy na stronę. Wybierz wersję dla siebie. Wdech, góra. I pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni.
I luz. Odpocznij. W trzeciej serii, no widzicie, nawet ja się zmęczyłam. W trzeciej serii tak samo. Wybierz wersję dla siebie. Nawet jeżeli w drugiej na ten moment robisz tą trudną, poczujesz, że w trzeciej nie dasz rady zrobić tej najtrudniejszej, wróć do poprzedniej serii, to będzie ok. Także wybierz wersję dla siebie i robimy serię numer trzy. Ja zrobię wersję pośrednią jak zwykle, czyli ustaw pozycję, weź wdech i góra. I dół. I jeszcze wdech. I jeszcze cztery. I jeszcze trzy. I jeszcze dwa. I jeszcze jeden. I luz. Usiądź na piętach. Rozciągnij. Ostatnim ćwiczeniem, które zawsze polecam jako wybór, jest połączenie pracy mięśni brzucha i pracy mięśni pośladków, dzięki czemu właśnie stabilizujemy cały tułów. Zrobimy je w ten sposób. Połóż się na plecach. Jako że chcemy tutaj uruchomić jeszcze konkretną stronę mięśni brzucha, zrobimy to jednostronnie. Załóż jedną nogę na drugą. Staraj się, żeby ona była w rotacji. Weź wdech i z wydechem, utrzymując miednicę, unosisz biodro w górę. Czyli weź wdech, unieś i z wydechem zejdź w dół. I zrobimy to tak samo po sześć na stronę. Wdech, mocno brzuch napięty. Wydech. I wdech. I jeszcze trzy, dwa i jeden. I zmień stronę. Jeżeli zrobisz to dobrze, to będzie czuć i pośladek, i mięśnie brzucha skośne po tej samej stronie. Czyli wdech I wydech. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I jeszcze trzy, dwa i ostatni. I dół. I teraz tak, to była wersja pośrednia. W wersji trudniejszej połóż coś na biodra. Weź jakiś hantel, ciężarek, butelkę po wodzie. Połóż na biodra i unoś tą butelkę razem z biodrami. Ale mamy wersję jeszcze trudniejszą tutaj. W wersji jeszcze trudniejszej unieś biodra w górę i z tej pozycji, utrzymując miednicę, załóż nogę za nogę i dopiero opuść. W wersji łatwiejszej, jeżeli nie dasz rady robić tego na jednej nodze, rób to na razie symetrycznie na dwóch nogach. W ten sposób, używając właśnie i mięśni brzucha, i mięśni pośladków do podniesienia bioder. To co? Drugą serię. Ja robię wersję trudniejszą, każdy wybiera wersję dla siebie w tej serii. Czyli wdech, utrzymuję, zakładam nogę za nogę, opuszczam i wydech. Wdech. I jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Druga strona lub kontynuuj serię, gdy robisz na jedną stronę, czyli gdy robisz symetrycznie. I teraz wdech. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Pamiętaj, że tutaj kluczowe jest, zwłaszcza gdy już czujesz, że nie możesz, żeby wypełnić się powietrzem, to Ci zabezpieczy ustawienie ciała. Dobrze, mamy drugą serię. Została nam trzecia i będziemy już odpoczywać. Czyli w trzeciej wersji znowu wybierz wersję dla siebie. Ja zacznę od wersji pośredniej. Jeszcze chwila oddechu i lecimy. Wdech i góra. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Zmieniamy stronę. I wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I luz. Super. Możesz teraz się położyć, wyprostować nogi i tutaj dać się brzuchowi lekko rozciągnąć. Brawo, bo to nie był łatwy trening. Ćwiczenia, które zrobiliśmy, mają na celu uruchomić Ci te mięśnie, których na co dzień mało używasz, a których powinniśmy używać. Czyli mięśnie przede wszystkim stabilizujące miednicę, stabilizujące kręgosłup. Nie chodzi tutaj o ładowanie w mięśnie brzucha po to, żeby one tylko wyglądały, ale chodzi o to, żeby były cały czas aktywne. Powodzenia!